Nowość K F D B-Complex to najwyższej jakości suplement zawierający najbardziej docenione formy witaminy B, które mogą być wskazane dla osób aktywnych fizycznie i narażonych na przemęczenie układu nerwowego. Sklep K F D kropka P L. Bezlitosny dla konkurencji. Pozdro.
Paski ubieram do frontów, ponieważ może nie brak mobilności, ale kontuzja uniemożliwia mi łapanie olimpijsko, o, chwytem olimpijskim, co gadam, a ona jest tylko do operacyjnego naprawiania. A operacja niesie ze sobą dużo ryzyka, czyli uszkodzenia nerwu, więc nie wiem, czy warto dla frontów ryzykować niedowładem ręki do końca życia. Więc jak widzicie, u mnie zbędna jest mobilizacja, bo i tak nic nie da. Ponieważ kość o kość się ociera, tak zwany osteofit, który chroni chrząstkę stawową. Stąd robię sobie w paskach lub krzyżowo. I wszystkie chwyty są dozwolone. Jak widzicie, na świecie wszystkie rekordy we frontach ludzie pobijali chwytem krzyżowym. Idziemy. Front squat, czyli siad przedni, taki powiedzmy najlepszy, jeśli chodzi o ocenę mobilności całego ciała. Nie liczymy over, nie, nie liczymy overhead squat, więc prawdziwy mężczyzna robi bardzo fajne fronty i dużo podnosi w froncie.
sto czterdzieści kilo, potem chyba sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt i wchodzimy na dwieście kilo. E, trochę kolano boli, ale już mam je przeciążone, muszę puścić, więc teraz to jest siad ostatni. E, do walki, po walce też chyba troszeczkę puszczę siady. E, na pewno fronty wyrzucę, no ale fronty u mnie dużo mi dają w sensie i stabilizacji globalnej i wzmocnienia góry ciała, więc dla mnie są bardziej wskazane, no ale kolano nie, nie wybiera tutaj, czy kolano wybiera i niestety długo z frontami żyć nie mogę, a ja lubię. Idziemy. Odpływam, odpływam, odpływam. O kurwa. O kurwa. Dobra, sto osiemdziesiąt poszło na rozgrzewkę. Yy, nie podniosłem barków, więc troszeczkę mi ucisnęło yy, tętnicę i trochę przy odkładaniu odpłynęła mi prawa strona. Yy, no ale jakoś da radę to odłożyć. I teraz dwieście kilo. Jedziemy, jazda. dwieście. Dobra, dwieście kilo. Jako że ja nie mam siły, zrobię to faceless.
dwieście kilogramów cztery razy. Zrobiły pięć. Rekord chyba jest dziewięć albo dziesięć. Z tym, że z pasem ja to robiłem bez pasa. Nie robiłem więcej, bo chciałem spauzować ostatni. Jak widzieliście, spauzowałem sobie i też bałem się, że może odpłynę. Robiłem w kominiarce bez okularów, więc nie wiem, czy to odpływ, czyli mdlenie, czy, czy po prostu słaby wzrok. <laughs> Więc jedziemy dalej. Teraz trap bar, dwieście czterdzieści kilo, czyli bardzo mało, dziesięć razy oraz bieg z tym i na końcu dobijamy dipsy piętnaście razy pięćdziesiąt kilo. Dobra. Jesteśmy teraz na placu, na, na dworze. Mamy tu cały sprzęt y, po taki trening cross. Dla mnie strong woman, crossfit. Y, trap bar poleci. Y, dziesięć razy dwieście czterdzieści kilo, to co mówiłem wcześniej. Tam są dipsy. Czy dziesięć razy biegnę sobie z tym, albo idę, y, odkładam, idę do dipsów, robię dipsy i, za, i załatwiamy jeszcze coś dodatkowego. Powinien mieć jeszcze worek przez joka i na końcu kek, ale nie ma. Więc zrobimy to i to. Jak coś znajdę, to coś przynajmniej na wytrzymałość, żeby sobie sprawdzić technikę i tyle. Dobra, jedziemy.
Dobra, jeszcze dwie serie rozgrzewkowe. Teraz było sto... Ile? dziewięćdziesiąt. sto dziewięćdziesiąt. Zaraz zakładam, zakładam pas. Czekam na niego. I jedna seria rozgrzewkowa na dwadzieścia, potem na trzydzieści i na pięćdziesiąt wchodzimy. pięćdziesiąt dwa, dokładnie, pięćdziesiąt dwa. Tyle. Mam pas. dwadzieścia kilo teraz, potem trzydzieści dwa, a potem tego suma, czyli pięćdziesiąt dwa kilo. Yy, I tam jeszcze mam jedną serię rozgrzewkową i wchodzimy w ciężar dwieście czterdzieści, dziesięć razy. Nie wiem ile, ile to jest metrów, dziesięć piętnaście metrów. Yy, pobiegnę sobie tym trapem, potem na dipsy. Dobra, skończyłem. dwieście czterdzieści, dziesięć razy. Potem z tym szedłem do końca. Dalej już nie szło, bo pod górkę mocno i sztanga by zjechała. Potem dipsy pięćdziesiąt dwa kilo, czternaście i pół, czyli średnio, średnio, ale staram się to robić dokładnie. A tam są te dipsy trochę płytsze. Rekord chyba u mnie siedemdziesiąt pięć kilo dwanaście razy, ale w formie. Później mamy ten worek dziewięćdziesięciokilowy, przerzucanie na wysokość klatki piersiowej i na końcu keg, czyli beczka piwa siedemdziesiąt kilo dwadzieścia razy. Ciężko będzie, czuję to. To na tyle dzisiaj. Moje treningi teraz tak będą wyglądać, wyglądać, ponieważ w połowie września są plany na start w strongmanach na Pucharze Polski jako eliminację do mistrzostw, jaki mistrzostw do Arnold Classic. Przy okazji po prostu, jeżeli w Strength Wars trenuje się głównie strongman w wersji clock off crosslifting, to z biegu sobie wystartuję w strongmanach. Mniej sztangi będzie, czyli to, co lubię najbardziej. Nie będzie tego, co daje szansę innym.
Nie, nie będzie takiej przepaści siłowej między mną a innymi. No i strongman, który tam startuje, czy strongmani, którzy startują, mają tą przewagę, że startują, mają, mają konkurencję te, które e, lubią i w tych, których są silniejsi. Nic, tyle na dzisiaj. Zapraszam Was na kolejne materiały K F D, moje również, Grzegorza, pseudonim Grzegorzki w kibelku, zdrańca, zdrańca oczywiście i tyle. Nara.
Dotarłeś do końca, to znaczy, że film Ci się podobał. Pamiętaj, że to YouTube, a nie RedTube, więc nie musisz się kryć z tym, że nas oglądasz. Dlatego daj suba i zaznacz dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Pozdro!